Cześć, jestem Tusiek dziesięć. Tusiek dziesięć pełna ksywa.
Siema, jestem Haskus.
Bartosz Ignatowicz.
To jestem Dawid.
Mam dwadzieścia osiem lat. W T F T gram już od tak naprawdę pierwszego setu, ale tam z długimi przerwami, więc tak rzetelnie od trzy i pół. Najwyższe rangi odnosiłem od pięć i pół do obecnego, gdzieś tam grając na iście w czołowej dziesiątce.
Grałem w sumie tak od trzeciego setu. Grałem trochę w pierwszy też, ale nie pamiętam za bardzo nic z niego już. Mam dwadzieścia cztery lata, mieszkam sobie w Gdańsku aktualnie i skończyłem sobie magistra w tym roku.
Mam dwadzieścia dziewięć lat, w T F T gram tak pod kątem e-sportowym od siódmego setu. Grywałem w przerwach między pracą jakieś tam pojedyncze gierki. Z czasem, gdy zobaczyłem, jak wygląda ten cały e-sport w Polsce, mnie to tak zaciekawiło, że postanowiłem spróbować swoich sił i, i mnie to mocno urzekło.
Mam dwadzieścia jeden lat, w T F T tak na poważnie to zacząłem grać jakiś rok temu, myślę, no i co? Byle nie zrobić szesnastego. Może być?
Do Ultraligi dostałem się, zajmując drugie miejsce w wielkim finale kwalifikacji poprzedniego setu. Emocje na pewno duże, bardzo fajne uczucie. Cieszyłem się, że gdzieś ta praca, którą włożyłem, dała ten efekt. Wiadomo, też od jakiegoś czasu już starałem się dostać. To było pewne zwieńczenie prób.
Do Ultraligi T F T? No z laddera dostałem się z Ełna ogólnie. Była mocna konkurencja ze Spotim. Dwa pierwsze patche siadły mi jednak bardziej chyba niż jemu i udało mi się, mimo że w ostatni dzień yy, nadgonił sporo, ale zabrakło mu trochę. A tak ogólnie yy, czemu się dostałem? Yy, znajomy też mnie nagadał, że w sumie dobrze mi idzie, to mogę się obwieścić, że ja w ogóle z Polski jestem, bo raz też kiedyś chyba mogłem się dostać ladderowo, ale nigdzie nie napisałem w sumie i no, za Greka mnie uważali na serwerze. <laughs>
Udało mi się zakwalifikować przez otwarte kwalifikacje, które graliśmy na koniec setu dziewięć i pół. Gdy awansowałem, no to oczywiście byłem przeszczęśliwy. Kluczową emocją, uczuciem, które mi towarzyszyło, było spełnienie, że te wysiłki, które włożyłem w przygotowania, w końcu przyniosły rezultat i, i, i to było niesamowite.
Dostałem się do Ultraligi po wygraniu turnieju kwalifikacyjnego, dokładnie wielkiego finału. Jak awansowałem do Ultraligi, szczęście było ogromne. Wstałem, wykrzyczałem, głośno wygrałem, a potem lekko trzeba było to <laughs> uczcić.
Kiedyś sporo grałem w LoLa, ale wiadomo, jest to gra drużynowa. Drużyny jakie są, takie są. T F T ma tę zaletę, że jednak mimo dużego R N G dużo też zależy ode mnie i tam mogłem się w pełni realizować bez y, pewnych ograniczeń, jeśli chodzi o współgraczy. Także to mnie głównie przekonało. No i tak naprawdę szybki climbing, szybki przyrost formy, można powiedzieć. Bardzo mi fajnie podeszła od początku gierka. Dobrze się w nią gra po prostu.
Grałem w Hearthstone'a kiedyś trochę sporo i tak przeszło właśnie te karcianki, poszły już w zapomnienie trochę bardziej i te autobattlery wtedy wchodziły i T F T no bardziej mnie zdecydowanie wciągnęło niż ten dotowy. Nie wymagało to dużego jakiegoś na początku skupienia, jak się uczyłem. Mogłem sobie coś, nie wiem, na drugim monitorze patrzeć też w międzyczasie i się tak powoli uczyłem i w sumie przyjemnie się grało po prostu.
Gdzieś tam zawsze obracałem się w tych grach z dużym elementem losowości. Te karcianki w szczególności były taką moją pasją. Gdy pojawiły się informacje o autobattlerach, to jako że T F T wyklarowało się na takiego czołowego zawodnika, no to postanowiłem spróbować swoich sił i mi się po prostu spodobało.
Moje zainteresowanie T F T wzięło się z tego, że patrzę, nowa gra w pierwszym secie T F T. Wbiłem dwieście L P i mi się spodobało. Próbowałem swoich sił w Hearthstone'ie, udało się wbić legendę, no ale potem wyszło T F T i ono skradło moje esportowe serce.
Powiedziałbym, że moje początki z T F T zaczęły się gdzieś od streamów Kezmana i on był tak naprawdę pierwszą osobą, z która tak dużo mnie nauczyła o samej grze i od tamtej pory gdzieś zawsze ten jego stream śledziłem, jego, jego przygodę esportową i chyba najbardziej, najwięcej mu zawdzięczam, jeśli chodzi o samą grę, można powiedzieć. Fajnie się to oglądało, dużo się uczyłem, ale też miałem takie, no chciałbym właśnie go poznać, chciałbym z nim zagrać i tak dalej.
Autorytetem myślę, że najwięcej nauczyłem się od Kezmana, bo oglądałem sporo w sumie na streamie go. Tak jakoś się uczyłem na streamie. Czarka też oglądałem sporo kiedyś i w sumie dalej mam, często oglądam. A z zagranicznych to Soju.
Nie patrząc tylko na Europę, to Setsuko zdecydowanie jest takim topowym zawodnikiem, którego osobiście polecam śledzić. Jego styl mi się bardzo podoba, jest takim najbliższym mojego idealnego, czyli takiego flex. Patrząc bliżej tutaj w naszą scenę, no to myślę, że Lulusz jest idealnym przykładem takiego gracza. Jego wiedza na temat gry jest niesamowita.
Może nie mam autorytetów, ale na pewno lubię oglądać Soju czy Setsuko, a z Polski Kezmana.
Ciężko mi wypowiedzieć się dokładnie o pozostałych debiutantach, bo też gramy na różnych serwerach. Na pewno ciekawą osobą, taką nową w tym świecie T F T, a bardzo wydaje mi się mającą duży potencjał jest Juta. Natomiast każdy z debiutantów ma swoje mocne i słabe strony.
Albo Alan, albo Dawidowski będzie największe zagrożenie. No Dawidowski już próbował wielokrotnie i w końcu się udało mu. Więc to może ten set w niego, gdzie wygrywał w ogóle wszystko.
Ciężko wskazać tu kogokolwiek innego od Alansku, no jednak jego wiedza, sposób grania i, i generalnie doświadczenie no, wskazuje na faworyta. Na pewno będę uważał na Jutę, z tego względu, że słyszałem, że bardzo dobrze sobie radzi w różnych grach, na przykład w samym LoLu. Myślę, że jak się przyłoży do T F T, to będzie groźnym zawodnikiem.
Najmocniejszym debiutantem, oprócz mnie oczywiście, jest moim zdaniem Alan. Jednak to doświadczenie jest nie do nadrobienia.